Jeśli pani nie jest zainteresowana, to proszę spokojnie wysłuchać tych, którzy w tej debacie chcą uczestniczyć. Bardzo proszę pokazać, że jest pani dobrze wychowana. Całą mocą odrzucam zarzuty, że ten rząd, że od piętnastego października wasza sytuacja stała się gorsza. Nie, stała się lepsza, co nie znaczy, że fajna.
Pamiętacie jeszcze te czasy, gdy po wyborach w dwa tysiące dwudziestym trzecim roku panowała euforia, a nowa koalicja rządząca miała być powiewem świeżości po latach rządów PiSu? Słodko było, ale się skończyło. Dzisiaj, po dwóch latach, ten rząd przypomina bardziej politycznych rozbitków na tonącym statku niż zgraną drużynę. Obietnice okazały się puste, poparcie leci na łeb na szyję, a koalicja rozpada się na naszych oczach. Jak do tego doszło, że Donald Tusk w zaledwie dwa lata zdołał zmarnować gigantyczny kapitał zaufania i doprowadzić do sytuacji, w której ludzie są równie wkurzeni jak za poprzedniej władzy? Sam Donald Tusk idealnie wam to dzisiaj wytłumaczy. Jesteście na kanale A To Ciekawe, więc koniecznie zostawcie łapkę w górę i subskrypcję. Skoro już to zrobiliście, to jedziemy z tematem, bo gwarantuję wam, że dzisiejszy odcinek to czyste złoto. Zanim przejdziemy dalej, na szybko polecam wam jeszcze wbić na kanał Co Mówią, bo odbywa się tam właśnie mocna debata z Grzegorzem Braunem na temat historii, a ten temat zasługuje na rozgłos. Wbijcie tam i koniecznie zostawcie jakiś komentarz. Tymczasem my lecimy dalej. Miłość w koalicji zaczęła rdzewieć szybciej niż stary polonez. Trzecia droga, która miała być tą rozsądną alternatywą, balansuje na granicy progu wyborczego, a lewica coraz głośniej krzyczy, że Tusk traktuje jej postulaty jak listę zakupów, którą można wyrzucić do kosza. Największymi przeciwnikami Donalda Tuska w ostatnim czasie są zresztą jego właśni wyborcy. Jak bardzo premier odleciał od rzeczywistości, pokazało spotkanie w Piotrkowie Trybunalskim. Grupa młodych kobiet skarżyła mu się na dramat na rynku mieszkaniowym i trudności z wychowaniem dzieci.
Ja dokończę i pani będzie miała możliwość zabrania głosu. Tutaj są takie reguły i nic nie zwalnia nas z kultury dialogu. Niech pan siada. Proszę pani,
Najpierw słowo wstępne, najpierw słowo wstępne należy do pana premiera, a potem ja do państwa podejdę, dam mikrofon i nie będzie pani musiała krzyczeć.
właśnie dlatego głosowaliśmy piętnastego października, żeby w Polsce nikt na nikogo nie krzyczał, nie podnosił głosu. Jednym z absolutnie podstawowych celów wtedy, kiedy szliśmy do wyborów, było to, żeby o sprawach Polaków rozmawiać, a nie wrzeszczeć na siebie. I nie ma żadnego usprawiedliwienia. Ani człowiek młody, ani stary nie powinien w średnim wieku, czy tak w poważnym wieku jak ja, nie powinien traktować innych ludzi właśnie w taki sposób. Proszę spokojnie poczekać, dostaniecie mom- Proszę poczekać do momentu, kiedy będzie czas na pytania i debatę. Jeśli pani nie jest zainteresowana, to proszę spokojnie wysłuchać tych, którzy w tej debacie chcą uczestniczyć. Bardzo proszę pokazać, że jest pani dobrze wychowana.
Mimo że zachowaniem przypominały raczej osoby, które dziesięć razy głosowały na lewicę i prawdopodobnie przyklejały się do urn wyborczych, to jednak zwróciły uwagę na część realnych problemów. W Polsce koszty życia rosną, a nasza demografia idzie na łeb na szyję. Nawet jeżeli ktoś faktycznie chce posiadać rodzinę i wychowywać dzieci, to przez sytuację na rynku mieszkaniowym zwyczajnie go na to nie stać. Młodzi ludzie mają problemy, więc idą z nimi do szefa rządu. A co na to Donald Tusk?
To jest osiemset plus. To jest, jeśli chcesz iść do pracy, tysiąc pięćset babcio. Kiwacie głową, że nie, to, powie, to od razu krzyczcie, że mówię nieprawdę. To powiedzcie, że, że fałszuję rzeczywistość, bo ja wtedy chętnie sprawdzę, bo może się mylę. Ale wydaje mi się, że ja mówię bardzo serio i że mówię sto procent prawdy. Więc jedno dziecko, tylko jedno dziecko w rodzinie daję osiemset plus, tysiąc pięćset, tysiąc pięćset babciowego. W przypadku tego dramatu, jakim bywa dziecko niepełnosprawne, nie zawsze tak jest, bo niepełnosprawni to oczywiście obiektywnie ciężar, ale też źródło szczęścia dla bardzo wielu rodzin, też coś o tym wiem. Jeśli jest to dziecko niepełnosprawne, są to jeszcze trzy dodatkowe tytuły do otrzymania pomocy państwa. Czy to oznacza, że jest lekko? Nie, ja wiem o tym, ale odrzucam i to z całą mocą odrzucam zarzuty, że ten rząd, że od piętnastego października wasza sytuacja stała się gorsza. Nie, stała się lepsza, co nie znaczy, że fajna.
Wasza sytuacja stała się lepsza, co nie znaczy, że fajna. No po prostu czapki z głów. To jedna z bardziej bezczelnych wypowiedzi w ostatnim czasie i śmiało może konkurować ze słynnym cóż, szkodzi obiecać z czasów kampanii. To jest ten sam poziom arogancji i oderwania od życia zwykłych ludzi. Co więcej, Tusk chwali się, że polepsza życie Polaków takimi programami jak osiemset plus. Tylko jest jeden mały problem. Ten program wprowadzili jego poprzednicy. A drugi, jeszcze większy problem, jest taki, że osiemset plus wcale nie poprawiło warunków życia większości społeczeństwa. Uzależniło ono ludzi od socjalu. Złoty środek, który miał poprawić życie, stał się smyczą. Dzisiaj, gdyby zabrać to świadczenie, wiele rodzin by po prostu nie przetrwało. A przecież zanim ten program wprowadzono, ludzie jakoś żyli i warunki wcale nie różniły się znacząco od dzisiejszych. Rząd, zamiast tworzyć warunki do rozwoju i dobrze płatnej pracy, woli rozdawać pieniądze, żeby kupić sobie poparcie i trzymać ludzi w strachu przed utratą świadczeń. A potem premier wychodzi i mówi młodym ludziom, że ich sytuacja jest lepsza, ale nie fajna. No cóż, przynajmniej był szczery, że nie jest fajna. Spotkanie w Piotrkowie Trybunalskim to był w ogóle teatr absurdu. To, co miało być dialogiem, zamieniło się w regularną awanturę. Premierowi co chwilę przerywali aktywiści, ludzie krzyczeli z sali o niespełnionych obietnicach, a sam Tusk, wyraźnie sfrustrowany, zwyczajnie sobie nie radził. Aczkolwiek otrzymał on wsparcie od swoich najbardziej fanatycznych fanów.
Nikt się nie interesuje, jakie dokonania ma rząd. Na TikToku mamy wspaniałą grupę Orły Tuska. Nie tylko. Po prostu powiedziałam, że dzisiaj będę i chciałabym, żeby pan, do, y, pan premier wiedział, że ma pan bardzo wielkie wsparcie y, i robimy wszystko, żeby te, tych prawaków przekonać, chociaż jest ciężko.
Wiem.
Y, muszę powiedzieć, że ja zostałam nazwana mm, Tuska y, i nawet się ucieszyłam. Po raz pierwszy się ucieszyłam, że ktoś
Znaczy, nie wiem, jakie jest to pierwsze słowo.
Mnie ta pani przekonała. Od dzisiaj jestem orłem Tuska. Jeżeli wy nie jesteście orłem Tuska, to nawet się do mnie nie odzywajcie.
Orzeł, orzeł, Dalej. Orzeł, orzeł. Ty się upieczesz w tym swetrze.
Ale patrząc szczerze na całą tę awanturę, można by powiedzieć, że obie strony są siebie warte, ale tu kryje się głębszy problem. Tu idealnie pasuje powiedzenie, że rewolucja zjada własne dzieci. Nie zdziwiłabym się, gdyby te panie nagle zaczęły składać pozwy, bo były prześladowane przez ochronę. No bo kto był na tej sali? W dużej mierze ten sam lewicowy, progresywny elektorat, który wyniósł Tuska do władzy. Koalicja Obywatelska sama sobie wyhodowała ten problem. Przez lata używała lewicy i jej postulatów, żeby forsować bardziej kontrowersyjne pomysły i podkraść jej wyborców. Machała tęczowymi flagami, mówiła o prawach kobiet i Europie, a gdy już zdobyła władzę, okazało się, że to wszystko było tylko marketingiem. Teraz ten sam elektorat, który uwierzył w rewolucję, domaga się jej realizacji, a kiedy jej nie dostaje, ta sama energia, która wyniosła ją na szczyt, obraca się przeciwko niej. To jest gniew i rozczarowanie ludzi, którzy czują się oszukani. Donald Tusk postanowił zareagować na tę krytykę metodą na wnuczka.
Chciałbym, chciałbym się pana premiera spytać, czy, jakie są pana poglądy na, na o stanie polskiej edukacji i co chciałby pan zmienić?
Nasz premier został niedawno po raz kolejny dziadkiem, czego szczerze mu gratuluję. Nie gratuluję mu jednak tego, w jak obrzydliwy sposób wykorzystał to wydarzenie. Nasz kochany premier od razu nagrał cały filmik, który wrzucił do sieci, by pokazać, jaki to on jest ludzki i ciepły, a przy okazji wziąć zasługi za to, że wprowadził program in vitro.
Mam kolejną wnuczkę, jak Boga kocham, to przyjadę. No. Powiem tak. Dla takich chwil naprawdę warto żyć i naprawdę warto było zostać premierem polskiego rządu. Zobaczcie, to jest Ola i takich skarbów, takich maleństw przyszło na świat ponad sześć tysięcy od czasu, jak wprowadziliśmy program in vitro. Także no bardzo dziękuję za zaproszenie. Oczywiście przyjadę, będę w piątek. Trzymajcie się.
Tyle, że to już nie działa. To właśnie pokazuje, jak bardzo odjechał od nastrojów społecznych. Ludzie, którzy dwa lata temu uwierzyli w wizję nowoczesnej, sprawiedliwej Polski, nie chcą igrzysk. Chcą chleba, a konkretnie dachu nad głową i stabilności, której rząd im nie zapewnia. Przez takie zagrywki Tusk tylko dolewa oliwy do ognia. Pokazuje, że traktuje swoich wyborców nie jak partnerów do rozmowy, a jak publiczność, którą można uspokoić tanim sentymentalizmem.
A co wy o tym wszystkim sądzicie? Napiszcie koniecznie w komentarzu. Jak już napiszecie, to pamiętajcie, by obowiązkowo zostawić łapkę w górę i subskrypcję. Byliście na kanale A To Ciekawe. Pamiętajcie, by wbić na Co Mówią. Ja się już z wami żegnam, ale spokojnie, widzimy się niedługo.